Witam wszystkich. Chciałbym Wam pokazać dzisiaj, jak można wyczyścić głowicę Canon P F trzy, co wczoraj uczyniłem. Ja osobiście miałem taką sytuację, że ploter prosił mnie o wymianę głowicy, bo stara jakoś się zepsuła. Kupiłem nową, włożyłem ją do środka, okazało się, że są pozapychane znowu dysze. Jakby no, w akcie desperacji wziąłem ją ręcznie, wyczyściłem, pokażę Wam, jak to, to fajnie zadziałało. Po włożeniu nowej głowicy nie wychodziły mi te testy takie kreskowe, ten nozzle check. Zawsze była jakaś tam niedoróbka na niebieskim kolorze. Jak włączałem czyszczenie, to mówił mi ploter, że jest o taki, coś takiego hardware error, jakiś tam numer pokazywał, kazał włączyć jeszcze raz, wyłączyć, jeśli to się nie powtórzy, kazał zmieniać głowicę. W którymś momencie zablokował mi w ogóle drukowanie, dopóki jakby nie uda mi się tego zrobić. I gdzieś tam pooglądałem, popatrzyłem w internecie, w sieci i pokażę Wam, jak mi się udało to naprawić. Może komuś się przyda. Oczywiście nie jest to oficjalne, podejrzewam, nie jest to też rekomendowane przez firmę Canon. Każdy robi to na własną odpowiedzialność. Mi się udało, dlatego chcę się podzielić z Wami tą wiedzą, bo to, jak wiemy, głowica nie kosztuje tam sto złotych, tylko około ponad dwa tysiące, więc warto spróbować. Potrzebny był mi spirytus, tu mam siedemdziesiąt siedem procent, taki spirytus do nalewek, tu mam patyczki, mam strzykawkę, tu talerzyki, tu sobie zrobiłem streczem biureczko, żeby nie po-, po-, poplamić, serwetki. Myślę, że to wszystko. Zaczynamy. Ważne jest to, tak mi się wydaje, przede wszystkim, żeby jak wyjmiemy tą głowicę, żeby może tu nie dotykać tego układu, nie zapaskudzić go raczej, żeby był tam nietknięty, bo być może on tam ma jakieś dosyć ważne znaczenie. Skupiamy się tutaj na tych dyszach i na wlotach atramentu. Ja osobiście miałem w jednej i drugiej głowicy problem z niebieskim tutaj mm, atramentem. Tutaj nawet w tej starej miałem takie kropki, które by świadczyły o tym, że tam gdzieś jakieś, nie wiem, grudki tego atramentu zaschniętego albo jakieś takie grubsze elementy się pojawiały, co blokowało dyszę. Tego drukarka sama nie była w stanie wyczyścić, więc postanowiłem to zrobić sam. Wlewamy, wlewamy troszeczkę tutaj spirytusu do O, taki spodeczek. No i słuchajcie, i generalnie kładziemy tą głowicę na ten płyn i on się tam jakoś rozpuszcza. To jakiś czas musi potrwać, mi się wydaje. No, no to w zależności od tego, jak Wam się uda to wyczyścić, tak? Jeżeli tam w środku jest jakiś atrament, o jak widzicie, tu jeszcze jest, to on się tam będzie ujawniał. Ja po prostu po jakimś czasie tego moczenia wziąłem patyczek i maczając też dalej w tym roztworze, delikatnie czyściłem tutaj te dysze, aż udało mi się zniwelować te kropki. One były tutaj dosyć mocno widoczne w tej drugiej głowicy, która mi na chwilę obecną działa. Już po wyczyszczeniu nie było to tak widoczne, jednakże kilkakrotnie, wymieniając oczywiście ten patyczek, czyściłem te miejsca, czyściłem, yy, namaczałem, żeby to się rozpuściło. Tam troszeczkę to musi w tym jakby poleżeć, żeby tam gdzieś głębiej ten spirytus, ten rozcieńczalnik nasz yy, dotarł, żeby rozpuścił te grudy, które nam blokują, tak, bo one tam gdzieś się skumulowały na tej dyszy. No i co, słuchajcie, no i po takich kilku akcjach, po takich kilku czyszczeniach opatyczkiem, tak, kolejny biorę. Pamiętajmy tak ciągle o tym, żeby tu nie dotykać tego układu. Po takich kilku akcjach wszystko tu się robi nam w miarę czyste i klarowne. Tutaj jeszcze mam resztki atramentu. Widzicie, tu się skupiłem wcześniej na tym niebieskim, dlatego jeszcze ten żółty i czarny nie jest do końca wyczyszczony. Ale tak to mniej więcej u mnie wyglądało. I ja na tym poprzestałem. To spowodowało, że po włożeniu do plotera głowica zadziałała dosyć fajnie. Wyczyściło mi ją bez problemu, żaden komunikat się nie pokazywał. Ploter drukuje bez żadnych uchybień, wszystkie kreski na tym nozzle checku są drukowane, więc polecam w razie w takich już w akcie desperacji wykonać taką czynność.